Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym vlogu, w ten, no niestety, ale pochmurny, deszczowy, wieczny, zimny i totalnie nieprzyjemny poranek. Antoś w szkole, my z Szymonem w domu, bo słuchajcie, troszeczkę nas rozłożyło. Szymon wczoraj, a nawet już przedwczoraj wieczorem dostał kaszlu, wczoraj wieczorem dostał do tego jeszcze temperatury. No więc możecie sobie wyobrazić, jaka ta nocka dzisiaj była. Dodatkowo ja jeszcze yy, ostatnio tak się podrapałam w uchu, że słuchajcie, sobie je zapchałam. Myślałam, że mi to przejdzie, yy, a niestety nic z tego, boli jak diabli. Ci, co mieli kiedyś problem z uchem, to yy, wiedzą, myślę, o czym mówię. No i jutro mam wizytę u lekarza, bo bez niej się niestety nie obędzie, także mam nadzieję, że będzie wszystko ok, bo powiem Wam, że już tabletki nawet za bardzo nie pomagają, więc no podejrzewam, że albo jakaś bakteria, albo jakieś zapalenie. Nigdy takiego problemu nie miałam, więc no ciężko mi powiedzieć, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Natomiast teraz biorę się za ogarnięcie mieszkania, chociaż powiem Wam, że jakoś ech, nie mam za bardzo siły, no ale trzeba. Śniadanie zjedzone, dopijam sobie jeszcze kawusię. Tutaj jeszcze w kubeczku jesiennym mam już kubki zimowe, co prawda nie z jakimiś Mikołajami i tak dalej, ale właśnie zimowe, także no już niedługo wyciągniemy. A jak ogarnę mieszkanie, to pokażę Wam, o, jeszcze właśnie paczkę, bo mam jedną z Polski, taką y, urodzinowo-świąteczną. Powiem Wam, że leży i czeka i nie mam kiedy jej otworzyć, także dzisiaj sobie ją otworzymy, bo są tam właśnie rzeczy dla Antosia na urodziny od dziadków. I zobaczymy, co tam jeszcze dali. No i dzisiaj będziemy jeszcze pakować upominki dla dzieci do Antosia do szkoły właśnie z racji urodzin. Także mam nadzieję, że uda się to fajnie i w miarę sprawnie ogarnąć. Co prawda będę musiała się wybrać jeszcze na małe zakupy, bo w tym roku mam ogromny problem, co kupić, ale chyba zostanę przy rzeczach spożywczych już bez żadnych zabawek, bo kompletnie nic nie znalazłam fajnego. Także no będę musiała się jeszcze wybrać na małe zakupy, ale to już myślę później. Jak mój będzie w domu, żeby wiecie, z Szymonem na taką pogodę nie wychodzić, co by go bardziej nie doprawić. Także tak to u nas na tą chwilę wygląda. Nie jest za ciekawie, ale no mam nadzieję, że będzie dobrze, więc już nie gadam, nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania i spędzenia tego czasu razem z nami.
No dobra, mamy to, mieszkanie ogarnięte. Gdzie to wleciało? Do pomycia zostały tylko jeszcze podłogi. Powiem Wam, że teraz przydałaby się rumba, bo kompletnie nie mam siły, żeby yy, je umyć. Ale co ja Wam chcę tutaj pokazać, to to, co moje dziecko robi. <laughs> Poukładał sobie klocki i wrzuca do tych klocków yy, borówki malinki, tak? Fajna zabawa? A jak się czujesz, dobrze czy nie?
Nie.
Niedobrze? Pokaż czółko. Nie no, tu jest w miarę ok- no ja wiem. No, także tak, tak to wygląda na tą chwilę. Teraz wiecie, jest jeszcze w miarę ok, bo dostał tabletki, więc yy, pomagają, ale no ten kaszel jest po prostu przeokrutny. Dobra, słuchajcie, przyniosłam sobie już tutaj też tą paczuchę. Ach, tak wygląda. Duża nie jest, ale dość ciężka. siedem kilo. No, także będzie co otwierać. Czekajcie, bo nie przyniosłam sobie żadnego narzędzia. Szymciu, podasz mi tam nóż, proszę. Albo nożyczki. O, nożyczki masz tutaj, podaj mi. Sobie otworzymy, zobaczymy, co tutaj jest. Dziękuję. I
Mama, powiedz coś.
słucham.
Nie kochasz.
Dziękuję, kocham cię. No, także, także otworzymy, zobaczymy, co tu jest. Jest tu kilka też rzeczy dla mnie. Dobra, mamy to.
Tak w środku wygląda. Oczywiście obowiązkowo jakiś tutaj ręcznik papierowy jest. Rozdzielony na kilka części. <laughs> Słuchajcie, moja teściowa jest mistrzem po prostu pakowania paczek. Także mamy ręcznik. No i dobra, na pierwszy ogień idą, słuchajcie, baryłki klasyczne. <laughs> Poprosiłam teściową o baryłki. No i mam, także super będą na święta. Dalej mam tutaj ściereczki z mikrofibry. Także też fajnie, przydadzą się. Ale słodziaki, je! Trochę się widzę, że uszkodziło chyba, ale słuchajcie, to są y, pierniczki dla Antosia. Słuchajcie, zobaczcie, na urodziny. No przekozackie. Nie będę ich na razie otwierać, bo jak widzicie, one są tutaj zapakowane. No ułamał się, ułamała się żaba. Ale no widzicie, różne zwierzątka, żabki, yy, biedroneczki, kredki i tak dalej. Jakiś tu kubek też nawet widzę. No świetne. <clears throat> Także chłopaki będą mieli teraz to tutaj y, podjadać. Dalej, dalej co ja tutaj, słuchajcie, mam kolejne pernicki. Tym razem, słuchajcie, ja, ale super. Świąteczne, też trochę delikatnie uszkodzone, ale takie. No powiem Wam, że naprawdę super. No połamały się i to tak, mm, to niektóre grubo, ale wiecie, jak to w paczce, w przesyłce bywa. No ale dobra, nie wszystkie, nie ma tragedii. Naprawdę są przepiękne i te to w sumie mogę nawet... Albo dobra, nie będę ich na, na razie otwierać, ale są naprawdę bardzo, bardzo ładne. No także druga paczucha. Ja je tutaj daję, żeby Szymon nie widział. E, woreczek. Kolejny tutaj mamy ręczniki. E, dalej, <clears throat> to nie wiem dla kogo jest. Wydaje mi się, że dla... Chociaż nie, to jest... Nie wiem dla kogo, ale coś... Coś takiego. Wiecie, nie mogę tutaj mówić dokładnie co, <laughs> tylko lepiej pokazać. Dalej, dla siebie, dla siebie, dla mnie są tutaj, słuchajcie, tak. Z Isany płatki hydrożelowe pod oczy. Zielone i niebieskie. I mam tutaj po dwie paczuszki, bo była promka ostatnio w Rossmannie na nie. Yy, wcierka rozgrzewająca.
Bardzo dobrze mi się sprawdza. Do tego, słuchajcie, taka nowość z Bielendy. Regenerująca maska do ust i odżywcza maska do ust. Trzy w jednym. Maska, balsam, baza. <clears throat> I udało się dostać te dwie, także bardzo się cieszę. Jeżeli je macie, to dajcie koniecznie znać. Chociaż wiecie co, zobacz, otworzę i zobaczę, jak wyglądają w środku. Ok, czyli tak, coś takiego. O Jezus, aha, odkręcane. Okej, czyli to jest taka, taka tutaj yy, wyciskana, tak czy nie? Żebym ja teraz tego nie popsuła, bo ja to też tak potrafię, czy wykręcane. Kurde, ej. Czy ktoś mi powie, jak to działa? No nie wiem. Będę się z tym bawić, będę kombinować, żeby to otworzyć, ale mam właśnie takie dwa. Też w Rossmannie są. Yy, dalej, słuchajcie, uwielbiam tą esencję tonizującą, tonizującą, nawilżająco, kojącą z Lab. Także poprosiłam o kolejne opakowanie. Yy, tutaj jest coś dla chyba dziecków na święta, tak mi się, słuchajcie, wydaje. Proszę bardzo, takie dwa zestawy. Yy. Niestety ten uszkodzony, ale to nic. Yy, nie, ja oszaleję. Dla Toniego, dla Antoniego, słuchajcie, dla Antoniego coś takiego. Zobaczymy, jak długo to pożyje.
A mi?
A wiesz co, ja zaraz, mama zaraz zobaczy, co coś dla ciebie, wiesz, bo mama nie wie, to jest chyba dla Szymona, tak mi się wydaje, ale pewna nie jestem. Mm, tak. Taki zestaw. Tutaj są kolorowanki, kilka sztuk, proszę bardzo.
Ja chcę to.
To jest dla Antosia, wiesz? Albo razem będziecie sobie układać. <clears throat> Chociaż wiecie, jeszcze muszę dokładnie zadzwonić się zapytać, co do czego.
Mama, wiem!
Tutaj nie krzycz, proszę.
Jak to?
Tu dla Szymona kolejna kolorowanka z naklejkami w środku, proszę bardzo. Fajne? Podoba Ci się tygrysek?
Mogę?
Ale proszę tego nie zepsuć, ok? Kalendarze! <laughs> A zastanawiałam się, czy będą. <laughs> I słuchajcie, ostatnia... Wiecie co, czekajcie, ja sobie tutaj to poodkładam, żeby miało to jakoś ręce i nogi i pokażę Wam ostatnią rzecz, która jest y, dla mnie, którą sobie tutaj zamówiłam. Mm. O właśnie, właśnie, właśnie. <clears throat> No oczywiście tego już tak nie ułożę pięknie, ale to nic, to nic, słuchajcie. Tylko chcę Wam pokazać.
Wow!
No już dziecko szczęśliwe. Chcę Wam pokazać, co ja sobie tutaj zamówiłam jeszcze z Jaskółki. Polska produkcja, polska marka ze świecami, z zapachami, z produktami też do ciała. Woski, <clears throat> takie wiecie, w, Boże, nie umiem się wysłowić, wosk, perfumo, w, pe, w perfumy wosku, o, widzicie? I ja sobie tutaj, słuchajcie, zamówiłam świąteczne świece. Dobra, jak ja mam to otworzyć? Brr, ty, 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 ty. No jak ja mam to otworzyć? Niech mi ktoś powie. Dobra, mamy to. Ja Wam podlinkuję oczywiście stronkę. Yy, na razie zamówiłam sobie takie trzy mniejsze opakowania, żeby zobaczyć, jak to będzie. <clears throat> Ale pięknie zapakowane. <laughs> Jezu.
Mama, banan!
No, tak się prezentuje.
Tyle.
Przepięknie zapakowane. No, zobaczymy w środku. O Jezu, nie umiem otworzyć. O! W środku mamy y, takie y, la, la, taki instrukcja obsługi.
Mama, mam pomarańczowego.
No super, taka instrukcja obsługi plus y, opis, gdzie się wy, y, gdzie są produkowane świece.
Mama, jeszcze pomarańczowy.
Dobrze, serduszko. Proszę bardzo i odklejamy, odklejamy, patrzymy, co my tu mamy. Ale jak ładnie zapakowany, słuchajcie, można komuś tak idealnie na prezent. Proszę, wyciągamy tutaj tą zawartość. W ogóle powiem Wam, że bardzo miła obsługa, jak zamawiałam, totalnie świetne doradztwo, w ogóle ekspresowa wysyłka, naprawdę dawno się nie spotkałam z tak fantastycznym kontaktem, jeśli chodzi o obsługę klienta. Naprawdę. Na każde jedno pytanie odpowiedzą dziewczyny, czy tam tylko pani Karolina. Świetnie, no ale dobra, przechodząc do świec, to mam pierwszą, tak, stara, dobra książka. Tak wygląda, zobaczmy sobie, jak ona pachnie. Wow! Ale słuchajcie, świetny zapach. Intensywny, taki mocny. Co tutaj jest? Goździk, cynamon.
Mama, klej!
Dobrze, Miuniu. Ten cydr, cedr i piżmo, jak dla mnie są bardzo mocno wyczuwalne. No przepiękny zapach. I ja mam tutaj, słuchajcie, pojemność jaką? Eee, osiemdziesiątka to jest? sto dwadzieścia. sto dwadzieścia. Druga, druga, druga świeca. To jest, słuchajcie, co, kurde.
To jest zimowa noc przy kominku. Też sto dwadzieścia. Ojoj. Tutaj wyczuwam... Mm, dobrze widzę.
Mama.
<clears throat> Wyczuwam tutaj taką choinkę. Gałązki choinki. A co my tutaj mamy? Śnieżno-biały jaśmin, kora leśnej sosny. No też bardzo fajny zapach na zimę, aczkolwiek jest delikatniejszy od tego. No ale będziemy testować, będziemy palić. Yy, I ostatni zapach to jest, słuchajcie, mroźny las. No to już mi się totalnie kojarzy ze śniegiem, z choinkami. I tutaj jaki mamy eukaliptus, rozmaryn, sosna, lawenda, yy, leśny mech. O wow, i tutaj ten rozmaryn i yy, Boże, ten eukaliptus, rozmaryn i lawenda tak bardzo mocno, przynajmniej dla mnie, przebijają. No przepiękne zapachy, naprawdę przepiękne zapachy. Yy, także jeśli macie ochotę, to yy, możecie sobie właśnie zamówić w takich malutkich yy, słoiczkach. Ja na pewno coś będę jeszcze domawiać. Myślę, że nie teraz, ale na pewno, bo zapachy są przepiękne. Yy, no i przeglądając właśnie mm, całą stronkę, już sobie kilka jeszcze yy, innych upatrzyłam, także no <clears throat> jak na tą chwilę serdecznie Wam yy, właśnie polecam jaskółeczkę. Yy, mówię, podeślę Wam link do ich stronki na dole, a ja to teraz idę wszystko pochować. No i zapytać się, co dla kogo i na kiedy. Dobra, słuchajcie, udało mi się w końcu dostać do tej odżywki i muszę Wam powiedzieć, że moje pierwsze wrażenie to jest wow. To jak ona fajnie wygląda na ustach, w ogóle jej przede wszystkim nie czuć. Do tego i zapach, i smak naprawdę na duży, duży plus, no bo jak wiemy, czasami te pomadki, balsamy i tak dalej smakowe no nie pachną i nie smakują za fajnie, a tutaj jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona. Także jeszcze teraz czekam, jak długo się będzie utrzymywać, ale pierwsze wrażenie no naprawdę na duży, duży plus. I słuchajcie, przyszłam się na chwilę położyć, bo powiem Wam, że tak mnie w tym uchukuje, że po prostu e, nie daję już rady. Najchętniej bym przeleżała cały dzień w łóżku, no a niestety nic z tego. Jak widzicie, też mam tutaj już towarzystwo. E, Szymonowi bardzo podpasowały <laughs> pierniczki. W ogóle jak coś dzisiaj jeszcze z nich zostanie, to będzie dobrze. No. Także chwila odpoczynku, oglądamy sobie tutaj bajkę.
No i będziemy pomalutku działać dalej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już po drzemce. Zrobiłam sobie dosłownie taką czterdziestopięciominutową. Yy, ale powiem Wam, że jak człowiek nie jest nauczony do drzemek, to jest taki rozwalony. Z jednej strony czuję się lepiej, ale z drugiej strony jestem taka rozbita. Mm, Szymon też przed chwilką wstał, Antoś wrócił też przed chwilą ze szkoły. Powiem Wam, że ta pogoda jest beznadziejna. Może gdyby tego wiatru nie było, chociaż teraz i tak on się uspokoił, yy, to byłoby ok, ale pada taka delikatna mrzaweczka i w ogóle jest tak, wiecie, niezbyt przyjemnie. Yy, ogólnie powiem Wam, że patrzyłam nawet w prognozę i mm, ma się pogoda polepszyć. W sensie ma być temperatura na plusie nawet do dziesięciu stopni, więc zobaczymy, co z tego będzie. No a teraz biorę się za obiad i dzisiaj na obiad będę robiła takie kurczaczki a la z K F C. Zeus tu już, słuchajcie, czatuję, żeby może akurat mu się coś, że może akurat mu się coś skapnie. Bo słuchajcie, wczoraj mi zrobił takiego psikusa, że miałam mięso w zlewie i wyobraźcie sobie, coś zaczęłam robić, odeszłam, przyszłam i coś mi się tak w tym zlewie pusto zrobiło, był woreczek, mówię, jakoś wiecie, nie, nie załapałam. Ja się później, słuchajcie, okręcam, mówię, gdzie jest mięso? Okazało się, że Zeus zjadł nam całe mięso na obiad. No, więc dzisiaj tak no patrzy tutaj kątem oka, czy przypadkiem się czegoś nie dostanie, ale nic z tego. Także dzisiaj yy, w ogóle yy, mieliście też takie sytuacje, jeśli macie psy, czy raczej wam się nie zdarzało, że mięso wam <laughs> ginęło na obiad? No powiem wam, że no. Także właśnie y, rozkładam sobie tutaj te moje kurczaczki, zaraz je doprawię. Y, później będę jeszcze robić ziemniaczki, myślę jakaś surówka i w sumie to będzie na tyle. I będę czekać, aż mój przyjedzie do domu, bo muszę iść do sklepu y, właśnie kupić jeszcze Antosiowi resztę tych jak, jakichś w ogóle rzeczy na te, na te urodziny, w sensie do tych prezentów. Mam nadzieję, że coś fajnego uda mi się. Zeus, spadaj stąd! Coś fajnego uda mi się dostać. No i dobra, słuchajcie, obiad zjedzony. Wybrałam się teraz yy, na takie szybciutkie zakupy. Mam nadzieję, że uda mi się kupić to, co chcę. W ogóle no ta pogoda jest dalej bez zmian. Wieje, pada mrzawka, co prawda jest ciepło, ale kurde tak No wiecie, mogłoby jednak być jakoś trochę lepiej. No dobra, nie ma co narzekać. Idziemy. Dobra, słuchajcie, wróciłam już ze sklepu, także bierzemy się teraz za robienie prezentów. No i pokażę Wam, co będziemy do nich pakować. Tutaj mamy woreczki, Mikołajki, orężatka z Polski.
Bam, bam, bam.
Tutaj jest jeszcze paczka Mikołajków, ale to dlatego, że po prostu mi w tym zabrakło. Do tego jeszcze dokupiłam takie gumy, mm, knopersy, balony i lizaki, do których się dobrał już Szymon.
Liza.
No i słuchajcie, prezenty spakowane, powiem Wam, że naprawdę fajnie, szybko i sprawnie nam to dzisiaj poszło. Obawiałam się, że zejdzie nam trochę dłużej, ale na szczęście nie, więc bardzo z tego powodu się cieszę. Jak widzicie, jestem już w łazience, co oznacza, że przyszłam się ogarnąć, bo powiem Wam, że znowu zaczyna mnie to ucho boleć, więc yy, szybka kąpiel, yy, tabletki i do łóżka. Także moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba, że Was nie zanudziłam. Dziękuję Wam też za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję. Te osoby, które lubią nas oglądać, a jeszcze nie subskrybują kanału, zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek, co by być na bieżąco z filmami. Z góry Wam za to dziękuję i widzimy się już w nowym filmie. Trzymajcie się, ciepło buziaki. Pa!